Cześć, witajcie. Dzisiaj będziemy rozmawiać o szlifierce MIRKA Leros S. Jest to szlifierka do gładzi, kompaktowa, krótka szlifierka. Może być jako szlifierka główna, może być jako uzupełnienie zestawu szlifierek u Was w firmie, jak jest ekipa większa, jak jest brygada szlifująca, no to możecie mieć dwie szlifiereczki w dwóch długościach, plus do tego jakieś hebelki ręczne albo małe szlifierki oscylacyjne, które również w ofercie Mirki występują. Będziemy o tym mówić kiedy indziej. Natomiast no, można mieć cały system narzędzi do pracy bezpyłowej, krótko mówiąc, do pracy bezpyłowej przy szlifowaniu gładzi. To praca bezpyłowa, wiecie o tym, że to jest taki z przymrużeniem oka, bo zawsze gdzieś ten pyłek się pojawi. Natomiast podczas samego szlifowania, podczas zdzierania tej warstwy gładzi, wyrównywania, szlifowania tego, pył jest całkowicie, praktycznie całkowicie z moich obserwacji yy, pochłaniany przez szlifierkę i trafia do odkurzacza. Jest to naprawdę bardzo, bardzo sensownie, dobrze yy, dopracowane. Zaczynamy sobie od unboxingu. Zestawy mogą się różnić. <clears throat> W poprzednim filmie o tym też mówiłem. Mamy przedłużkę, mamy szlifierkę, mamy siatki pięć sztuk, mamy kabel zasilający. Jest instrukcja, nie bójcie się. Instrukcja jest zafoliowana, ja nie jestem miłośnikiem czytania instrukcji, ale jest instrukcja i warto jest, mimo tego, że może nie lubicie, zerknąć tam, dowiedzieć się troszkę więcej niż to, co możecie zobaczyć na filmie, czy gdzieś tam wywnioskujecie z samego użytkowania tej szlifierki. Zaczniemy sobie troszeczkę nietypowo od akcesoriów. Siatki, słuchajcie, w poprzednim filmie o Lerosie nie pokazałem tych siatek. Siatki Abranet. Nie pokazałem zestawu, bo tam jedną siateczkę żeśmy na urządzenie wrzucili. Siatki w konfiguracji sto dwadzieścia, sto dwadzieścia, sto dwadzieścia, sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt. Taki zestaw producent nam przygotował w tym zestawie. Natomiast tak jak mówiłem, to się może różnić, może mieć producent lepszy, gorszy dzień i wrzuci nam inną konfigurację siateczek, a może być też tak, że i sprzedawca zdecyduje się coś tam zmienić. Dlatego mówię, warto jest sprawdzić, zastanowić się, jaki jest zestaw, skontaktować się z sprzedawcą, porozmawiać. Być może dowiecie się jeszcze czegoś więcej, a być może wyhaczycie dodatkowo jakieś akcesorium, siateczki, być może wąż do tego urządzenia. Wąż w zestawie nie jest, jak zresztą widać. Jak już mówimy o tych siatkach, to podobno, ja tego nie testowałem, wytrzymują około trzy razy dłużej niż takie standardowe siatki innych producentów czy papiery. Obiecuję sprawdzić, jeżeli będzie taka możliwość gdzieś tam przetestowania, no to, no to podejmę się i spróbuję. Jak będę dysponował nowymi siateczkami, sprawdzę trzy inne i jedną Mirkę. Zobaczymy, czy to będzie porównywalny czas, czy ilość metrów, jeżeli się uda taki test przeprowadzić. Dobrze, talerz. Omówimy troszeczkę bardziej szczegółowo, bo w poprzednim filmie się troszeczkę tak, że tak powiem, na ten temat nie rozpowiadałem. Mamy talerz, który ma dwadzieścia cztery otwory odpylające. Te większe po zewnątrz elementy to są otwory odpylające, ale to są też takie śruby, takie nakrętki, które trzymają miękki pad i pozycjonują go, jakby nie było, w odpowiednim miejscu. Ten miękki pad jest również przyczepiony na rzepie. Można go usunąć, odkręcić, od, odkleić powiedzmy i pracować na twardym padzie. Inna praca do innych, innych potrzeb, nie? Zależy, co tam oczekujecie od szlifierki. Ta szlifierka ma możliwość pracy na twardym i miękkim padzie, obydwa są w zestawie. Siatkę y, mocujemy o tyle fajnie, nie trzeba zwracać uwagi na otwory. To, co miało miejsce na przykład w innych szlifierkach, na których pracowałem już w ogóle. Nie mam na myśli żadnej konkretnej. Są też papiery, które mają perforację na całej powierzchni. Na Mirce tego nie testowałem, testowałem tylko i wyłącznie pracę z tymi oryginalnymi siatkami. Siatka na całej powierzchni wciąga urobek, odpyla jakby. Plus do tego po obwodzie talerza urobek jest wciągany, więc jeżeli coś jest niewciągnięte przez otwory dwadzieścia cztery, które są na talerzu, no to mamy na zewnątrz jeszcze miejsce, które odpyla nam dodatkowo to, co się wydostanie poza krążek. Nie ma tutaj szczotki uszczelniającej, zwróćcie uwagę na to. Szczotka uszczelniająca nie jest tutaj potrzebna. Odpylanie tutaj jest na bardzo wysokim poziomie, bardzo efektywne, przez co talerz jest jeszcze mniejszy, jeszcze lżejszy, bardziej kompaktowy. Jak już mówimy o tym kompaktowym, mniejszym i lżejszym, no to taki sam występuje tutaj silniczek. Silnik bezszczotkowy, indukcyjny, malutki, leciutki, trzysta pięćdziesiąt watów, sprawny. Nie narzekałbym tutaj w żaden sposób, że on jest za słaby czy za ciężki. Jest naprawdę idealny. Szlifierka oferuje bardzo sprawną, konkretną pracę. Jest to narzędzie profesjonalne.
Obroty cztery tysiące do ośmiu tysięcy, siedmiostopniowa regulacja obrotów. O panelu za chwileczkę opowiemy. Trzeba jeszcze zwrócić uwagę na to, że Leros pracuje w zakresie stu osiemdziesięciu stopni, a Leros S ma tutaj delikatny problem, bo ma dodatkowy uchwyt. Tutaj mamy powiedzmy do zera, no nie, ale tutaj się nam to blokuje na uchwycie. Ten uchwyt pozwoli Wam pracować tą szlifierką w ten sposób. I wtedy fajnie mamy rękę bardzo blisko talerza i można tam nawet docisnąć trochę bardziej, jeżeli jest taka potrzeba. Aczkolwiek ja jestem zwolennikiem dobrania odpowiedniej gradacji siateczki, a nie wysilania się. Tak jest lepiej, krótko mówiąc. Szlifierki Mirka posiadają ruch oscylacyjny, co wpływa na y, efektywność pracy, niesamowitą efektywność pracy, lepsze prowadzenie tego po ścianie, takie jest moje zdanie, y, i niweluje to rysy, takie półokrągłe rysy po szlifowaniu, co jest dużym problemem przy innych szlifierkach. Dwa węże elastyczne, bardzo elastyczne węże do odpylania i talerz ma ruch taki, ale ma też prawo, lewo, aby sprawnie go ustabilizować gdzieś tam na ścianie, żeby nie było dużych ograniczeń przy pracy na przykład w poprzek i tak dalej, i tak dalej. Testy są w innych filmach, możecie sobie do tego powrócić. Części czarne są pogumowane, części żółte są z tworzywa, miejsce do pod-, podłączenia przewodu, miejsca do podłączenia, miejsce do podłączenia rury. To się obraca, więc można rurę wkręcić, ale to jest element gumowy, yy, który można wcisnąć po prostu. Rura jest cieńsza, taka wygodniejsza, bardzo elastyczna bym powiedział też. I fajnie to jest dopasowane razem z odkurzaczem, funkcjonuje po prostu wzorowo, tak bym powiedział. Podłączymy sobie przewód i zobaczymy, jak to będzie pracowało. W momencie, kiedy włączymy przewód, mamy informację, że jest zasilanie na urządzeniu, trzeba go uruchomić dodatkowo, wtedy zasilanie nam przechodzi na część sterującą. Duży przycisk wygodny pod kciukiem do uruchomienia urządzenia, plus minus do obrotów. Posłuchamy sobie tego teraz.
Ok, mniej więcej tak to wygląda. Bardzo taka czysta, płynna praca. Nie ma na wierzchu pokrętła, wszystko jest zasilikonowane, uszczelnione i to też wpływa na to, że ten pył, urobek cały tam nie będzie się dostawał, jakiś brud ewentualny. Jest to po prostu ochronione, szczelne. Z tyłu rączki rękojeści znajduje się otwór, yy, dzięki któremu możemy dokręcić przedłużkę. Nie pamiętam, czy osiemdziesiąt cztery, czy osiemdziesiąt trzy. Zmierzymy jeszcze raz. Cała szlifierka od talerza, który jest odwrócony w ten sposób i tak samo mierzyłem Lerosa. osiemdziesiąt, no nie wiem, no trzy, dobrze. osiemdziesiąt trzy centymetry. pięćdziesiąt centymetrów wydłuża nam przedłużka urządzenie, więc jesteśmy w stanie pracować na spokojnie, nawet przy dwa pięćdziesiąt, sześćdziesiąt i dwa osiemdziesiąt. Testowałem z ziemi, da się. Dużych powierzchni, raczej hektarów w ten sposób nie poleciłbym pracować, ale ta szlifierka nadaje się do pracy jako szlifierka główna, zdecydowanie na mniejszych tematach i zdecydowanie na remontach, bo czasami na przykład na remoncie mamy meble na środku pomieszczenia i wtedy z taką mniejszą szlifierką jest po prostu poręczniej, łatwiej. Również jeżeli chodzi o trudno dostępne miejsca, zakamarki pod schodami, klatki schodowe, wąskie przejścia, spiżarki, jakieś inne mniejsze pomieszczenia gospodarcze i tak dalej. Spoko, bardzo ciekawe urządzenie uzupełniające, ale również jako urządzenie główne, jeżeli chodzi o pracę przy szlifowaniu gładzi. W tym filmie to wszystko. Myślę, że kilka informacji macie. Jeżeli chcecie skomentować, to śmiało komentujcie pod filmem. Zapraszam do innych filmów o urządzeniach Mirka, do pozostałych, które macie na kanale. Życzę Wam jak zwykle miłej pracy. Trzymajcie się, hej!